Ja już jestem po mini zakupkach, także rozpakuję teraz niewiele rzeczy, które zakupiłam. A to dlatego, że skończył mi się już po prostu krem, cleanser i tak stwierdziłam, że już po prostu podskoczę i zakupię. Także tym razem wcześniej miałam z marki Sukin kosmetyki, jeżeli chodzi właśnie o skincare. Tym razem postanowiłam jednak, bo słyszałam naprawdę bardzo dużo dobrych opinii o CeraVe. Wzięłam nawilżający cleanser z CeraVe, tylko nie ten zwykły do skóry tłustej, tylko właśnie do skóry suchej, to jest ten kremowy. I wzięłam również moisturizer, również do suchej skóry, również z CeraVe. Do dwuetapowego właśnie oczyszczania skóry wzięłam również micelarną wodę. Są to jednak produkty, które, oczywiście, bo teraz mam make-up na sobie, są to jednak produkty, które wypróbuję później wieczorkiem razem z Wami, jak już będę ten makijaż mimo wszystko zdejmować. Na chwilę obecną oczywiście tego nie robię, ponieważ no jeszcze i tak wychodzę, także nie będę teraz zmywać makijażu. Do tego wzięłam sobie Moisturizer Bomb Sheet Mask, więc myślę, że wieczorem zrobię sobie taką maseczkę razem z płatkami pod oczy. Z tym, że płatki pod oczy akurat już mam w domu, nie miałam tylko właśnie tej maseczki. To już wzięłam tak na sam koniec, dlatego że bardzo zależało mi na tym, żeby wziąć taką maseczkę właśnie w takim opakowaniu, które mogę po prostu sobie nałożyć wielokrotnie, nie jest ona jednorazowa, tak jak ta. Niestety nie mieli akurat nic w ten deseń, także myślę, że albo pomyślę nad tym i zamówię online, no albo po prostu następnym razem będzie, aczkolwiek, no mówię, ja akurat byłam w Superdrug, nie byłam ani w Bootsie, ani w innym kosmetycznym sklepie, tylko byłam w Superdrug i tam akurat tego nie było. Także jednorazowo zrobię sobie ten taki zwykły z Garniera. Ten akurat jest na zmęczoną skórę z lawendą. I ostatni produkt, który akurat jedyny produkt z tych, których kupiłam, wypróbuję teraz. Jest to pomadka z Elfa. No dobra, to czas na testowanko. Zobaczmy w takim razie, jak ten kolorek wygląda. A więc jest ciutkę ciemniejszy niż kolor moich ust, naprawdę ciutkę, ale jest glossy właśnie i właśnie to mi się podoba. Taki efekt chciałam. Nie ukrywam, że mógłby być to o tonę może ciemniejszy. Ten jest taki na przełomie różowego, brązowego, ale jest ładny. Jest ładny. Ma taki kokosowy zapach. Jest to akurat z serii Sambo's Gloss i kolor It's Your Move. Oh, it's definitely my move. I jest SPF-em, jakby tego było mało. SPF 25. A jakby tego jeszcze było mało, to zawiera witaminę E. <laughs> To akurat światło podejrzewam, że nie jest najlepsze <laughs> do tego, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten glossy efekt jest tutaj ujęty. W planach mam teraz przygotowanie pierogów. Pomyślałam o pierogach ruskich, z tym, że farsz i ciasto przygotuję w Thermomixie. A następnie oczywiście będę to ciasto rozwałkowywać i lepić.
Ale znalazłam już, to jest właśnie, to będzie drugi raz, jak będę robić te pierogi. Za pierwszym razem, jak je robiłam, to zrobiłam małą ilość, nie pamiętam, bodajże to było chyba dla 4 osób. Teraz, jeżeli się nie mylę, to jest to na 8 porcji, także o wiele, o wiele większa ilość. Przepis jest naprawdę dobry. Wcześniej nie podjęłabym się lepienia pierogów sama od samego początku. Także naprawdę Thermomix jest ogromnym ułatwieniem. Jednak zanim przejdę do robienia pierogów, chciałam jeszcze właśnie powiedzieć, bo nie miałam chyba okazji, tuż przed wyjazdem z Krzyśkiem do Lake District zrobiłam te paznokcie. Ale tak jak widzicie, one są zupełnie inaczej zrobione. Nie miałam okazji, aby pochwalić się nimi, dlatego że to nie jest oczywiście ta sama kosmetyczka, która robiła mi poprzednie paznokcie. I zresztą, jak widzicie, zupełnie jest inny ich kształt. Chciałam bardzo, zależało mi, tak jak wcześniej mówiłam, zależało mi bardzo na tym, żeby mieć te dłuższe paznokcie. A łamały mi się dosyć często, to znaczy łamały mi się tuż przy kolejnej wizycie, <laughs> czyli tak jak próbowałam je wyhodować, tak jakieś parę dni przed jakiś coś, jeden czy dwa po prostu mi się złamały, więc niestety nie mogłam mieć ich wszystkich równych. Jedyną opcją wcześniej, jaką miałam, to były akrylowe. Z tym, że ja bardzo chciałam ich uniknąć, ponieważ, no tak jak już też wcześniej wspominałam, one są w ogóle ciężkie na paznokciach, to raz. Dwa, no nie są zdrowe dla paznokci. I tak właśnie szukałam właśnie innej alternatywy. Oczywiście najlepszą metodą byłyby moje długie, wyhodowane. Aczkolwiek ostatnio, ponieważ tak próbowałam od kosmetyczki do kosmetyczki, od salonu do salonu, gdzie byłoby mi najlepiej i znalazłam. Naprawdę. Znalazłam super kosmetyczkę, super salon i są to żelowe, przedłużane paznokcie. Naprawdę jestem z nich bardzo zadowolona. Wizytę mam po 3,5 tygodniach, więc na pewno przy następnej wizycie i przy następnej zmianie koloru dam Wam znać, czy faktycznie utrzymały się 3 tygodnie. Z tego, co kosmetyczka mówiła, to między 3 a 4 tygodnie, czyli mniej więcej tyle samo co akryl. Ale różnica jest taka, że one są o wiele lżejsze na paznokciach. Ja praktycznie nie czuję, że ja mam coś nałożone na paznokciach. Mam wrażenie, jakby to były moje paznokcie, także to jest o wiele większy plus. Mało tego, pod spodem zazwyczaj po akrylu było tak, że była taka gruba warstwa tego paznokcia akrylowego, tego przedłużana, tej przedłużanej końcówki, aczkolwiek tutaj jest taka cieniutka i nie wiem, czy to po prostu jest fakt, iż kosmetyczka jest dobra, <laughs> czy tak wszędzie jest, aczkolwiek No, jestem bardzo zadowolona i jestem bardzo ciekawa kolejnej wizyty. Tam również mogę sobie zrobić brwi, są tam również inne usługi, jest to naprawdę blisko mnie, także no tak naprawdę tika każdy boks. No ja się zabieram teraz za pierożki, później poukładam sobie puzelki, zrobię sobie skincare i tak powinna minąć mi sobota.
First things first, we're going to go ahead and install our new throttle body, go ahead and connect our sensor to it, top off our supercharger coolant, and ensure that the rest of the cooling system is at the proper level. We're going to take it out for a spin and make sure it's drive, and that we don't need to for real nice life.
I am testing our relays. The last thing you want to do is get this whole thing wired up and then have a relay that's bad. So I have a power supply here and put 12 volts through it. You get a little click? That's what we want. So decipher my mental math.
No, your handwriting is actually worse.
Ale mi utknęła w głowie. Wczoraj, bo przedwczoraj wyszła nowa nutka Jacka Harlowa, Miss Johnson, jeżeli się nie mylę. Zacna. Przez prawa autorskie za długo nie będę mogła puścić, ale ojeny. Cudowna.
Bad for you, I'm crazy about you, I'm mad for you, about to die. Your mom's phone number and ask for you like, hello, Miss Johnson. You know why I'm calling, you know I've been falling, falling for your daughter. I think about her often, correct me if I'm wrong, but was it you that gave the eyes to her? I'd be lost in. Also, tell her I said hello if you can, and also that I can't wait to see her again, and also tell her call me when she get a chance, 'cause I got so much to say and I appreciate you, man.
Tak obecnie wygląda mój progres. Powiem Wam, że jak na puzzle, to dosyć wolno mi to idzie, akurat jeżeli właśnie chodzi o te. Dlaczego? Dlatego, że tą górną część w sumie zrobiłam na samym początku, to znaczy już chyba przy pierwszym dniu, jak podeszłam do układania puzli. Natomiast później miałam właśnie taki długi przestój. Ja osobiście zabieram się za puzzle w momencie, kiedy naprawdę mam ochotę. Ja się do nich w ogóle nie zmuszam. Po prostu kiedy czuję potrzebę zrelaksowania się przy puzzlach, bo dla mnie to jest naprawdę forma relaksacyjna, no to wtedy podchodzę bez jakiejś presji, nie nakładam sobie tempa. Dzisiaj wzięłam się ponownie i akurat złożyłam ten dolny róg. Jeszcze się nie poddałam, co prawda. Chciałabym skończyć Całą tą tak jakby tą piaskową sferę. To nie są wszystkie puzzle. <laughs> Tutaj są akurat same domki, czyli ta tutaj część. Natomiast w pudełku jeszcze mam tą wodę i stateczki, także jest jeszcze sporo do zrobienia. Aczkolwiek właśnie jak zrobię ten róg, to myślę, że następnym krokiem moim będzie zrobienie całej obramówki. No i właśnie później myślę, że zacznę od tej zielonej sfery, żeby skończyć górę, a później wezmę się albo za wodę i stateczki, albo za domki. Zobaczymy, jak to pójdzie. No dzisiaj to już no z półtorej godziny, może nie, może z godzinę to na pewno już układam. No i zdążyłam ułożyć tylko taki kawałek. Nie wiem, jak Wam idzie układanie puzli, ale no tak jak ja przed chwilą wspomniałam, ja robię to po trochu, bez żadnego pośpiechu, jak mi jest wygodniej i tyle. A trzeba przyznać szczerze, że przez 2 tygodnie ostatnio nie podchodziłam nawet do nich. A to też z tego względu, że właśnie no mieliśmy ten wyjazd, no dużo się ostatnio działo pozytywnych rzeczy i tak jakoś po prostu człowiek nie miał czasu, żeby siąść przy tych puzzlach. I dzisiaj tak właśnie postanowiłam sobie, że w ten weekend nie za bardzo mam jakieś większe plany, chcę się zrelaksować, właśnie zrobić sobie ten skincare też, odpocząć sobie i właśnie pomyślałam, że wrócę do puzli. No, bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba, ja uwielbiam robić puzzle. Znaczy układać puzzle, nie robić je. <laughs> No. Odwiozłam mamę na imprezę i tak w sumie teraz pomyślałam, że w drodze powrotnej I'm gonna treat myself i podjadę, jeżeli oczywiście dalej mają, to po ten maple hazelnut hot chocolate, ale jeżeli nie, to standardowo moją soya chai latte. Czemu nie? Mam ochotę. To podjadę. Ale podjadę na drive-thru, bo strasznie pada.
Hi, what can I get for you?
Hiya, do you still have maple hazel hot chocolate?
No, we stopped doing the maple hazel.
May I have a soya chai latte then?
Medium chai latte?
Yes, please, soya chai latte.
Yep, soy milk. Is there everything for you?
That's everything, thank you.
Do you have the customer card?
No, I don't.
No worries. Card or cash today?
Card.
Yep, I'll pop payment onto you where you are.
Thank you.
There we go, £4 when you're ready.
Lovely, thank you. W sumie to się zdziwiłam, że mogłam zapłacić tuż przy budce, gdzie zamawiam order, bo zazwyczaj jest w następnym okienku. Tu tam, gdzie się odbiera napój, czy tam cokolwiek się innego zamówiło. Ha, jestem akurat teraz w Bedford, to nie jest ta Costa, do której ja zazwyczaj uczęszczam. Ha, zastanawiające. Następnym razem, chociaż ja w sumie też nie podjeżdżam do drive-thru koło mnie. A sobie nagrzałam w samochodziku. Jest mam cieplutko. Ale bardzo szybko się ciemno robi już teraz. A jeszcze 2 miesiące i znowu będzie jasno. Tak się pocieszam, wiecie? <laughs>
Medium sized chai latte.
Lovely, thank you.
Thank you so much.
No i mamy już w takim świątecznym kubeczku. O, spróbujmy. Ale ktoś fajnie zrobił ją. Jest taka bardzo, bardzo foamy. Aż lepiej będzie się wracać. No to wracam do domku. Zaczynamy! A więc od kremowego cleansera. Jestem bardzo ciekawa. Takie dobre opinie miał ten CeraVe. Mamy dwie pumpy. I zobaczymy, jak to... Ho, ho! No jest fajnie, naprawdę. On jest taki... Bardzo szybko się pieni. Okej, let's see. Myślę, że takie dwie pompki to jest akurat tak idealnie. I zobaczę, jak bardzo mi zeszło. Ale skóra jest o wiele od razu jaśniejsza, także lecimy z wodą micelarną. Ja wcześniej używałam... Z czego ja miałam wodę micelarną? Chyba z Garniera. Tak mi się wydaje. Oj, coś nie mogę otworzyć. O, no tak. <laughs> Pardon me. Okej. Widzicie zresztą, że to jest pierwszy raz, jak używam.
Fajnie jest po prostu sprawdzić sobie z Wami pierwszy raz. Ja wiem, że następnym razem po jakimś tam dłuższym czasie, myślę, że jak zużyję już te opakowania, bo po prostu jak już, nie wiem, przynajmniej będę w połowie, dam Wam relację, czy będę wracać do tego produktu, czy nie. Nie wiem, czy to dlatego, że jestem od razu po tym cleanserze, ale tak jakby ta woda micelarna się pieni. Interesujące. Ale jak na pierwsze wytarcie, to wydaje mi się, że to dosyć czyściutko wygląda. Także bardzo fajnie, bo zazwyczaj po innych produktach to musiałam dużo tych padzików zużyć, żeby wytrzeć. A tutaj w sensie, żeby było akurat do zera. A tu naprawdę bardzo fajnie. I nie wysusza ta woda micelarna akurat ten CeraVe. I co? I patrzcie, zużyłam 3 padziki, z czego ten tak naprawdę jest i suchy, i praktycznie czyściutki. Te no są lekko takie, mają lekki kolor. Nie jest źle. <laughs> Nie jest naprawdę źle, jestem zachwycona. Zachwycona jestem. Uf. Ulala. No, nie sądziłam. Szacun. To co, sprawdzamy teraz krem. Zobaczmy. Zobaczmy. O! Zazwyczaj jest taka folika, żeby ją zdjąć. Tutaj tej foliki nie ma. Okej. Fajna konsystencja. No dobra. Jeżeli chodzi o krem, wy pewnie nie będziecie używać tak dużo. Ja z natury używam bardzo dużo kremu nawilżającego. Ja po prostu mam suchą, suchą skórę i uwielbiam mieć dużo kremu. Zobaczmy w takim razie, jak on się wchłania. No, dosyć szybko się wchłania. Okej. Nie muszę wcierać i wcierać i wcierać. Interesujące. Wiecie co? Ja jeszcze. <laughs> Ja jeszcze. Nie wiem, tak się szybko wchłania, że mam wrażenie, że nie mam kremu na sobie. No ale jest fajny, nie powiem. Bo wiecie co? On nie jest taki świecący i taki wręcz oleisty, że po skincare później moja twarz zazwyczaj się świeci. A tu tak jakby nie ma tego. Dobra, tutaj muszę akurat jeszcze bardziej troszeczkę wcierać, no bo nałożyłam więcej niż pewnie powinnam. Ale nie poradzę nic, że uwielbiam nie żałować sobie kremu. Założę sobie teraz płatki pod oczy i idę się relaksować.
15-20 minut będę zdejmować, także teraz sobie włączę coś pewnie na YouTubie albo na Netflixie, bo nie lubię czytać książki, jak mam płatki pod oczy, dlatego że no ja czytam z okularami. Mimo że widzę z daleka, a nie z bliska, aczkolwiek mniej mi się oczy męczą. No. Nie wygląda to zbyt sexy, ale nie ma wyglądać sexy, tylko ma działać i mam się czuć dobrze. Ok? I tak właśnie jest. So, pamiętajcie, żebyście zadbali o siebie sami, nie szukali external validation i nie skupiali się na tym, aby czekać, aż ktoś będzie o Was dbał, albo żebyście mieli powód na to. Niezależnie od tego, czy jesteście sami, czy jesteście w związku partnerskim, czy jesteście w związku małżeńskim, w każdy możliwy sposób, w każdej chwili, niezależnie od czynników zewnętrznych, ok? Bo naprawdę jesteście tego warci i jeżeli wy nie będziecie dbać o siebie, to kto o was będzie dbać? You put energy into yourself in the first place, regardless of someone else, ok? So, idziemy odpoczywać.
It's currently 3:30 on a Friday and I'm about to check myself into a hotel. I've just put on a quick outfit, I'm about to pack my suitcase, and I have wanted to do this for the longest time. It's been such a bucket list solo day item of mine to just go check myself into a hotel in the same city, like not even travel anywhere. And you're working on yourself and on your goals, and you just want a little bit of me time, you just want to engage in your girlhood again, then we're in this together. Just film me filming and bringing you along.
Okej, ja teraz będę zdejmować sobie te płatki. Zejdę sobie na dół może po coś słodkiego, może jakiegoś dobrego snaka i będę kontynuować sobie pewnie oglądanie. Poczekam na Krzyśka, pewnie sobie coś obejrzymy razem, ponieważ no, on jest akurat teraz na siłowni. Zakończę dzień pewnie sobie może czytaniem książki, jeżeli mi się zachce, bez zmuszania się. Może po prostu zostawię tą część na jutro, a resztę wieczoru spędzimy sobie razem we dwoje, oglądając pewnie Netflixa. <laughs> I tak w sumie wyglądałaby moja sobota. Bardzo fajnie. Bardzo fajny dzień. Teraz się relaksuję, bo nie jest wcale tak późno. Mamy godzinę tak naprawdę. Jest, no za chwilkę jest 21. Także resztę wieczorku zrelaksuję się w łóżeczku i widzimy się jutro.